Nazywam się Ola i zapraszam Was do oglądania. Także tak, <clears throat> w pierwszym odcinku, który teraz będziecie oglądać, stworzę moich bohaterów kolejnych odcinków. Także tak, najpierw zrobimy dziewczynę. Zawsze tak zaczynam. Zmienimy jej twarz na tą jaśniejszą karnację, większe usta, makijaż, damy jej taki brązowy. Takie usta z modów mam tutaj, eyeliner. Teraz włosy wybierzemy. Zwykłego kucyka takiego, kolor włosów ciemniejszy. Nie, ten makijaż oczu mi się jednak nie podoba. Weźmiemy jakiś delikatniejszy. O tak, żeby było. Super, jest bardzo ładna. Tak, zostawimy. To teraz wybierzemy ubranie. Mam tutaj taką fajną sukienkę z modów, taką łączoną bluzkę ze spódnicą. Super. Bardzo mi się podoba. Teraz takie adidaski z modów. Tak się prezentują z boku. No super, jest bardzo ładna. Teraz weźmiemy ubranie sportowe. O takie z modów, bardzo mi się podoba. Obuwie, te same adidasy damy. Do snu damy jej taki strój z modów, taki jasno-różowy weźmiemy może. O, kapciuchy. Zdejmiemy jej skarpetki oczywiście, nie wiem, po co one są do spania. Może niektórzy śpią, może nawet wy śpicie w skarpetkach, ale Ta simka akurat <laughs> nie będzie tak spać w skarpetkach. Teraz wybierzemy sukieneczkę na imprezkę. Weźmiemy taką. Nie no, niech będzie biała. Buty na wysokim obcasie. Te są moimi ulubionymi, ten model. Są bardzo eleganckie i ładne. Śliczna, bardzo mi się podoba. Rozpuścimy jej jeszcze włosy. Tak. Trochę tych kolczyków w sumie nie widać, ale rozpuszczone włosy to jest lepszy pomysł moim zdaniem. Zdejmiemy jej te okulary, bo są bardzo dziwne. Dobra, strój kąpielowy, też mam taki z modów, panterkę. Mam jeszcze taki. No w sumie może taki niech zostanie. Kolor taki damy. Ale laska. No super. Dobra, teraz coś na gorące dni. Damy taką sukieneczkę jasno-różową. Buty. Damy jej takie może. Zmienimy kolorek na biały. Bardzo lubię takie właśnie jasne kolory, pastele. Zdejmiemy jej okulary. Coś na zimowe dni. Damy jej kurtkę białą. Spodnie. Damy jej takie z dziurami. I takie kozaczki. Może te długie? O. I dam jej długie włosy, żeby móc założyć jej czapkę, żeby to jakoś fajnie wyglądało. Super, super to wygląda. Uwielbiam ten dodatek. I życie jest bardziej realistyczne. Ustawimy jej styl chodu na kobiecy. Ten. Ustawimy słodki głos. Super. Może jeszcze troszkę. Wybierzemy jej cechy. Popularność. Niech będzie wesoła. Śmiała. I romantyczka.
Teraz wybierzemy jej imię Aleksandra i wybierzemy jakieś nazwisko, Kawka niech zostanie. Jeśli ktoś ma takie nazwisko, proszę się nie urazić, to po prostu jest wygenerowane. Ok, super. Mamy pierwszą postać. Teraz dodajemy jej chłopaka. Boże. Zmienimy mu twarz. Ja zawsze biorę tą. Zmienimy mu kolor skóry na taki. Usuniemy zarost. Włosy. Jejku. Damy mu takie może. Brązowe. Usta. Też biorę troszeczkę większe u chłopaków. Kości policzkowe weźmiemy takie szczuplejsze. Ok, twarz mamy. Teraz weźmiemy posturę, troszeczkę bardziej umięśniony i chudszy. Dobra. Dodamy mu jakieś tatuaże może. Niech ma taki. O, ten jest fajny. I taki z tyłu jeszcze niech będzie. Okej. Mu stroje. Miałam tutaj taką koszulę z modów. Jest. Taki kolor niech zostanie, taki ciemniejszy. Spodnie też mam z modów. Takie z dziurami. Trampeczki w sumie mogą zostać, tylko zmienimy ich kolor na czarny. Dobra. I dodamy mu jeszcze jakiś zegarek. Dobra, teraz sportowe. Mamy taki z modów. Biała koszulka i czarne dresiki.
Albo tutaj może jednak zmienimy buty na te adidaski, tylko że czerwone, żeby coś tam nam było bardziej kolorowo, nie tak ciemno. Sportowy już mamy. Teraz damy mu coś do snu. Zawsze wybieram króliczki, tylko że szare dla chłopaka, a dla dziewczyny białe albo różowe. Niech śpi bez koszulki, bo pewnie będzie ciepło. Dam mu takie spodenki, to już jest taki strój imprezowy. Damy mu takie dżinsy z dziurami, trampeczki i może w sumie ta bluza niech zostanie do pływania. Zdejmiemy te okulary. W sumie ten strój jest spoko. Coś na ciepłe dni. Tutaj zmienimy kolor na biały. Spodenki. Zdejmiemy mu okulary i założymy jakieś takie przeciwsłoneczne. O takie. Super wygląda. Teraz coś na zimowe dni. Ten taki jaśniejszy. Zdejmiemy mu okularki. Spodnie. <laughs> Czarne. I damy mu takie kozaczki. I tak wygląda towarzysz naszej Aleksandry. Damy mu imię Michał, nazwisko Sosna. Niech ma nazwisko Sosna. Styl chodu twardzielski, znaczy twardziela. Ciepły głos. Super. Teraz wybierzemy mu aspirację. Będzie to rodzina, śmiały, towarzyski i aktywny. Okej. Także to by tak wyglądało. Także tak. To jest nasza Aleksandra Kawka.
Dobra, to tak by to wyglądało. Tu mamy naszą rodzinkę. Będę bardzo szczęśliwa, jeśli Wam się spodoba, bo robię to tylko dla Was, w sumie też dla swojej przyjemności, bo bardzo lubię grać w Simsy. Byłoby mi bardzo miło, gdybyście to obejrzeli. Byłoby mi cieplutko na serduszku, jeśli by się Wam to spodobało. Także miłego oglądania. Pa!